Hej, z tej strony Rashi, zapraszam serdecznie do obejrzenia kolejnego materiału z gry Dragon Ball Z Kakarot. Witam się z wami tutaj jako Gohan przed naszym domkiem. I słuchajcie, mamy tutaj dwa questy. Jeden quest poboczny, a drugi quest główny. Jeżeli chodzi o quest poboczny, może jeszcze postacie. Czy coś z drzewka umiejętności ostatnio odblokowałam to, co się dało, więc no na razie chyba nie ma co. Miałam oczywiście społeczność, ale jeszcze coś jeszcze miałam sprawdzić. No, oczywiście nie to. Opowieść. Tutaj 61 poziom od pana prezentera, więc zobaczymy, co on tutaj od nas chce. Ale zanim to jeszcze społeczność, bo mamy kilka znaków nieprzypisanych. Mam znak nieprzypisany osiemnastki i Widel. Osiemnastka do wojowników by się nadawała. Momencik. Opis. Dom Krillana. Arcynemezis. Półmaszyna w całości kobieta. No ona się nadaje do jedzonka i do wąsika. Gdzie jest Krillan? Tutaj. Pytanie, czy Krillan ma z Goku? O, oni we dwoje nie mają. No dobra. Bo ich córka gdzie wylądowała w końcu? Dobra. Widzę. A Widel? Ona się do jedzonka nadaje. No dobrze, to ją damy do jedzonka. Niech sobie na razie pójdzie tutaj. Na razie nie zwiększyło mi to poziomu. Być może później sobie to jakoś ustawię. No dobra, ale nie zwlekając, jeszcze tutaj po fasolki się udam. Mogą się nam przydać, bo tu już jest taka faza, że zacznie się saga, tak pełną gębą i podejrzewam, że nie mogę, nie będzie przerywnika. Zatem zrobię to, co się da. No i wystartujemy w turnieju.
お父さん、僕って気づかないかもな。
髪を伸ばしたクリリンさんとかもね。
O, tu jest ktoś, kto podzieli się chętnie przepisem.
天下一武道会で戦うのって、やっぱり特別な感じがするな。武道会では僕ってバレないように気をつけなきゃ。スーパーサイヤ人に変身するのももちろんなしだな。
O!
ベジータさんにも言っておかないと。
Dobra, tu jest ktoś, kto przepisem się podzieli. O, cześć. To był Goku chyba. No. Dziękujemy za przepis. O, tutaj też jest wspomnienie, może związane. Nie. No dobrze. No dobrze. Dobrze. Goku pewnie wygrał wtedy. Dobra, podlećmy do pana. Tutaj. Żeby nie striggerować głównego wątku. Co tam, mój drogi, się dzieje? Znalazłeś ten kamul? Bo poszukiwał? No arenę?
ああ。
Hmm? No oczywiście. Co tam trzeba?
あの、いえ。
Goku.
え？
Hmm?
なるほど。
Dokładnie.
いやー。
On miał jakoś na imię, ale widocznie go tutaj
へへ。
なんと。
はい。
nie dali mu imienia. No, byli zwykłymi śmiertelnikami, przepraszam.
いや。 <laughs>
Wątpimy.
ふむ。そうですね。
Zwykli obywatele.
あの、
ああ。
え
Dobra, będziemy walczyć.
え？
ああ。うーん。
ありがとうございます。よし。
Dobra, zajmiemy się tym robotem.
へへ。
To będzie dowód naszego...
はっよ。
Że ludzie się nie dziwią, że my tu latamy.
片付けてくるか。
Dobra. Czechobot, dawaj, lecimy.
よし。
Wow. No to mamy pierwszą walkę. No rozumiem, że... Dobrze, nie będzie problemu. Dobra. Co ty na to, mój drogi prezenterze?
これでよし。
A, sam wróci.
なんと。
Tak, patrz.
はい。
ははは。
Dobrze. Ale nie dawaj nam fory. Więc mamy szybko ukończoną opowieść. I zdjęcie celebrytki. No dobra. Ciekawe której. <laughs> O! Mamy jego żeton. On do wąsowatych się nadaje.
本番も頑張らなくちゃ。
Oczywiście, że go od razu ustawimy. Bo im więcej mam tych osób, tym lepiej. Tu mam ostatni ten. Dobra. Opis znaku. On z Jagą, okej. Okay. Chyba Jagi jeszcze nie mam. O ile... Nie, mam Jagę. Dobra, to byśmy sobie tutaj troszeczkę pozmieniali.
やっぱり孫選手たちの戦いを見たいな。
Jego postawimy. Ojoj.
Muszą być w tej konfiguracji. Dobra, może tak. Żółwia tu. Ją tutaj.
亀仙人様も。
わしはいつまでもピチッ。
Dobrze, dobrze. Ją tutaj.
姉ちゃんも。
お前んと。
Dobra. O nie, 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 nie. Jego tu.
やっぱり。
Dobrze, dobrze. A jego tu.
ドラゴンボールを探し。
あの小僧。
おや、お客様ですか。
O nie jeszcze.
あなたも犬じゃないですか。
O, dokładnie. Więc mamy tutaj w miarę fajnie. O, on jest taki bezpański. No ale niech będzie. Już co nieco mamy. Dziękujemy panu.
よ。
Dobrze, słuchajcie, nie ma co zwlekać. To będziemy walczyć. Oj, wspomnienia wracają z Dragon Balla ogólnie. Dobra, wejdźmy jak ludzie i zobaczymy, co się wydarzy. Biegniemy, biegniemy. Wolałabym być w normalnym stroju. O, tam jest jakieś wspomnienie. Może zanim to wezmę to wspomnienie jeszcze, bo może później nie być okazji. Zbadaj. O! Faktycznie. Bo w Dragon Ballu przecież pierwszym to właśnie Piccolo był tym złym. Ale się zmienił. O, tu też jest jeszcze jakieś wspomnienie. Patrzcie, nie zauważyłabym. O! Też fajnie. Nie ma tu nic więcej? Się rozejrzę. Tam są kule. Coś jeszcze tutaj mamy? Chyba nie. Dobra. Mamy się tu spotkać.
忘れ物はなかったっけ？
Dobra, czyli tak. Nie będzie wielo... To nie korzystam. Nie korzystam. No, mogę na końcu to zrobić. No problem. Gotowe.
大丈夫だ。さてと、みんなどこ かな？
No właśnie, gdzie są wszyscy? My jesteśmy, a reszty nie ma? No nie mogę.
あ、いたいた。
ご飯遅かったじゃないか。
No jak to?
へへ、すみません。ところですごい人ですね。
ほんとね。ああ、うっとうしい。
ミスター・サタンだ。
No tak.
ミスター・サタンが着いたらしいぞ。
ミスター・サタンか。へへ、地球を救ったヒーローのお出ましらしいぞ。
I Widel obok.
全世界のサタンファンの諸君、お待たせ。
すごい人気なのね。
あ、ピッコロさんだ。ピッコロさん、お父さん見ませんでしたか？
ああ、見ていない。しかしお前、そんな格好で出る気か、ご飯。
Zazdrosny?
どうしたんだべか、悟空さは。もう選手の控室に行ってるだべか。
Nie, jest tutaj.
へへ。ヨッホー。
波乱の天下一武道会、魔導士バビディの暗
O, Babidi. <laughs> Śmieszne było.
ソン。
おい。
はは、結構変わっちまったかな、みんな。でも元気だったか？
悟空さ。
よう帰ってきたの。
Na jeden dzień, a to zawsze coś.
孫くん。
O Jezu, ten się zaraz rozpłacze.
お父さん。ん？
御殿、お父さんだぞ。
わあ、そっくりだと思ったらオラの子か。
なんだ御殿、おめえ恥ずかしいのけ？
御殿か、いい名前だな。
いやー、24時間じゃぞ、よいな。
ありがとう、占いババア。
それじゃ、私たちはここまでね。みんな、ほどほどにね。
はい、それじゃあ行ってきます。
なあゴテン、ちょっとこの辺りを探索しようぜ。
面白そうだね。行こう行こう。
よーしゴテン、あっちを見てみようぜ。
トランクスくん、置いてかないでよ。
My się chyba chcieli przebrać za dorosłego. O! Son Goten! Dobra, skoro mamy... Nie możesz przejść do mapy świata. Nie chodziło mi o mapę świata, tylko o postać. Zobaczmy drzewko umiejętności. Wow. Nic w zasadzie tu nie mamy. Na ten Son Gotena. O, niedobrze. Czyli możemy tylko w obrębie tutaj. No nie mamy zbyt dużo możliwości, słuchajcie. On nie lata?
屋台も出てるし面白そう。
Dobra.
お、こんなところを一人でうろうろして大丈夫か？
うん、大丈夫。
その肝っ玉の大きさは悟空の子って気がするよな。まあお前らだ。
トランクスくんどこかな。
O, dziadek.
よ。
Nie ma, tu nikogo nie ma. O, tu jest Trunks. A jeszcze z nimi pogadajmy.
いいよ。
なんじゃ？
Niczego mi nie trzeba.
あ、ゴテン見ろよ、いろんな屋台が出てるぜ。
うん。
No.
母さんに何か買ってもらおうかな。うん、
そうだな、まずは一通り見てから決めようぜ。
そうしよ
おお、あっちはなんだ？
う。待ってよ。
No dobra. A, mamy popatrzeć sobie tutaj. Nie, no pogadaj z Trunksem, gdzie on tu jest? No dobra, Trunks.
やっぱ俺たちも早くみんなと戦いたいよな。
兄ちゃんとベジータおじさんには勝てないけどね。
まあ大きくなったら勝てるさ。多分。あっちを見てみようぜ。
Jezu, on szybki jest. No dobra. Co on robi? Aha, okej.
やばい、ママたちが俺たちのこと探してるみたいだ。
Oho. Lipa.
怒ってたら屋台でいろいろ買ってもらえなくなっちゃうよ。
よし、迷子になってたことにしようぜ。俺、御殿を探してたことにするから。
僕が迷子になるの？
しょうがないだろ。年上の俺が探してた方がそれっぽいし。じゃあな、御殿。
あ、もうずるいよ、トランクスく
No. Paniak z niego. No, zgubiliśmy się.
よう、御殿、やっと会えたな。
ん。うん、僕ちょっとトランクスくんとはぐれちゃって。
そんなこと言って、二人でその辺の屋台とか見て歩いてたんでしょう。
W życiu.
どうしてわかっちゃったの？
バカ、御殿言うなって。
やっぱりそうだか、御殿ちゃん。嘘はダメだべ。
そうよトランクス。あんたも年上なんだからフラフラしないの。
ごめんなさい。
じゃあそろそろ試合会場に行きましょうか。
だな。これ以上遅くなったら席がなくなっちまうべ。御殿ちゃん、いいだな。
うん、わかった。
No dobrze. Wejdź na arenę. Dobrze, słuchajcie. Wejdziemy na arenę, myślę, że następnym razem. Dzisiaj będzie tak w miarę krótko, dlatego że boję się, że jak wejdziemy tam na arenę, to już po prostu będę musiała w zasadzie toczyć same walki i tutaj fabuła bardzo szybko się potoczy. Możemy ewentualnie jeszcze z Trunksem pogadać.
し ょうがない。早く会場に行こうぜ。
Więc pójdziemy następnym razem. Jeżeli tak będzie, jak podejrzewam, że jednak te walki będą trwały i trwały i nie będzie żadnego takiego nawet, o, tak jak teraz mamy przerywnik, że mam kontrolę nad postaciami, no to wtedy będzie dłuższy materiał po prostu z tego.
Fajnie jest pobiegać też tutaj z Son Gotenem. Szkoda, że tutaj nic w zasadzie, jeżeli chodzi o niego, nie możemy zrobić. No bo w zasadzie tutaj ani ataków on nie ma. Rozumiem, że jeszcze będziemy nim tutaj grać na pewno. No bo saga Buu chyba jest najdłuższa ze wszystkich. Nie wiem, tak mi się wydaje. Jakieś przerywniki na pewno będą, ale tutaj te walki na turnieju będą, podejrzewam, też trwały dosyć długo. Czy mam taką nadzieję, że kilka walk tutaj na pewno uskutecznimy jako Goku, jako Vegeta. Dawno też Vegetą nie grałam. Nie było takiej okazji. Trunksem jeszcze nie graliśmy. Pytanie jest takie, czy jeszcze będziemy grać Gotenem i Trunksem na samym turnieju, bo pamiętam, że było coś takiego, że oni brali udział w całych młodzikach. Zobaczymy, czy tak będzie. Ale to następnym razem. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!